Hej wszystkim, o poranku, słuchajcie, dziś mam dla Was kolejną porcję zmagań z Nissanem. No troszeczkę się na nim narobiłem, powiem Wam, że to jest najbardziej czasochłonny projekt, jaki w życiu robiłem i chyba najtrudniejszy, bo też trzeba zaznaczyć, że nie ma do tego samochodu kompletnie w ogóle żadnych części, także no myślę, że troszeczkę czasu jeszcze z nim spędzimy. No dobra, mamy kolejny dzień, zobaczcie, wczoraj udało mi się zdemontować jeszcze drzwi, wypiąłem całą instalację, tak to wygląda. I jeszcze Wam pokażę z drugiej strony. Czekajcie, otworzę tylko z tej strony. No i zostało mi jeszcze zdemontowanie drzwi od strony pasażera. Jak możecie zobaczyć, lusterko już wypiąłem. Większość rzecz też zdemontowałem. Tylko po prostu nie mogłem zdemontować szyby, no bo ten przekaźnik, który był w tym miejscu, no pojechał po prostu do tapicera. Także dopiero wczoraj go odebrałem, ten przekaźnik, i będę mógł w końcu opuścić szybę i zdemontować całe drzwi. I rozebrać oczywiście. Klamkę też mam luźną, także też mam już z głowy to. No jeszcze trzeba było podpiąć ten główny i dopiero teraz działa. O, chodźcie, pokażę Wam najtrudniejszą rzecz w tych drzwiach. Tam macie, widzicie? Taki właśnie element do wyciągnięcia i jak tego nie wyciągniecie, to nie wyjdzie po prostu instalacja. No praktycznie nie ma tam w ogóle dojścia do tego. Tylko wyciągnie to ręką, bo tam śrubokręta w ogóle nie wsadzicie. Masakra. Instalacja już wyciągnięta. Tak to wygląda.
No jak możecie zobaczyć, już te drzwi też zostały zrzucone. No także mam prawie wszystko skończone. Zostało już podkręcenie tych plastików. Ok, słuchajcie, także jak widzieliście na filmie, no większość rzeczy mam już przy Nissanie zrobionych. Zostało mi tylko wyczyszczenie co niektórych elementów z ognisk korozji, no bo tam gdzieś właśnie, tam gdzie znajdowała się uszczelka od szyby, tam gdzie było mocowanie drzwi, to tam gdzieś delikatne takie, no wiadomo, samochód ma 30 lat, także może mieć gdzieś delikatno naloty korozji, także to wszystko muszę jeszcze wyczyścić, muszę zakonserwować jeszcze raz porządnie burtę z tyłu, no i chciałbym jeszcze właśnie zabezpieczyć pastą uszczelniającą, która no wiadomo wydłuży żywotność tego pojazdu. No i z takich właśnie ważniejszych rzeczy jeszcze muszę do niego poszukać amortyzatory na przód i tył, także zobaczmy, bo widzę, że z dostępnością jest dość ciężko, wszędzie są tylko takie właśnie sportowe, gwintowane, a chciałbym właśnie takie kupić oryginalne, takie jak wychodziły seryjnie w tym samochodzie. No właśnie, i rzecz jeszcze najważniejsza, bo z racji, że jest to nasz wspólny projekt, czyli mój i moich widzów, czyli wasz, no to chciałbym, żebyście coś napisali w komentarzu, co można udoskonalić w tym samochodzie, co lepszego zamówić, może coś dołożyć do niego, żeby lepiej się prezentował, także czekam na wasze sugestie w komentarzu. Trzyma się? Trzyma się. Dobra, także to by było na tyle. Dziękuję, że byliście ze mną do końca standardowo i do zobaczenia do następnego razu. Trzymajcie się.